Pamięta pan pierwszą rozmowę, w której ktoś panu powiedział, że będzie pan kandydatem na, kan- na urząd prezydenta?
Powiedział mi to rzeczony Jarosław Kaczyński.
Ale i, i zadzwonił, wezwał pana na spotkanie?
Nie, byliśmy już, nie pamiętam gdzie, czy, czy byliśmy na kolejnej rocznicy katastrofy smoleńskiej w, na Wawelu w Krakowie, czy gdzieś się spotkaliśmy. To było lato y, dwa tysiące czternastego roku, już wtedy dostałem się do Parlamentu Europejskiego i właśnie zaraz wtedy, zaraz po tym, jak się dostałem do Parlamentu Europejskiego, to Jarosław Kaczyński mi powiedział, że, że trwają takie przymiarki, rozważania różnych potencjalnych kandydatów na kandydata, no i że ja jestem w tej grupie tych rozważanych.
Mhm. Mhm.
Ja byłem zdumiony, ale pamiętam, że zapytałem, ale kto to rozważa? On powiedział, słuchaj, to, to nie ja to rozważam, tylko są eksperci, którzy tutaj się pochylają nad tymi kandydaturami, z którymi ja współpracuję, i... ale chciałem ci o tym powiedzieć, bo żebyś wiedział.
Mhm.
Ja mówię, no to dziękuję. A uśmiechnąłem się, pamiętam, pod nosem, pomyślałem sobie, to, to miłe, że mnie rozważają, to takie zaszczytne nawet, tak?
Mhm.
No, że rozważają mnie w kontekście kandydata na prezydenta, to, to tak, no to poważna rzecz, tak?
Poważna rzecz.
To znaczy, że mnie tutaj poważnie traktują, no to, to było miłe, tak? No ale uważałem, że to nic i tak z tego nie będzie, nie?
Mhm.
<laughs>
<laughs>